O, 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 o! O, ojejku. O, o, kolejny siedzi. Kolejny piękny okoń. O, sorry, nie, nie mogłem. Nie mogłem go, kurwa. Ale wielki okoń. Ja pierdzielę. Ale bydle. Ale się, normalnie flauta się robi. Zobaczcie. Coraz spokojniej. O, jest. Ale przywalił. Ale piękne branie. Ale okoń będzie. Ale bydle. O, takie coś sobie zrobiłem. Jigriga. I raczkę od Fishupa. Witam na kanale Matt Pro Fishing. Nadszedł ten dzień, lecimy na dużą wodę. Zobaczymy, czy uda się dobrać do tych okoni. Myślę, że tak, ale wiecie jak to jest w rybach, nie ma nic na pewno. Jestem pozytywnie nastawiony, nie przedłużając, lecimy. Jesteśmy na miejscu. Idziemy zobaczyć, czy jest miejsce tam, gdzie ja chcę, czy zajęte jak zawsze. O, ale błoto. Idziemy zobaczyć. Nie wierzę. Chyba nikogo nie ma. Pierwszy raz będę tu łowił. W tym miejscu nie ma nikogo. Puściutko. No w tym miejscu jeszcze mi się nie udało łowić. Zawsze było pełne ludzi. Idziemy, zobaczymy. Dobra, to co? Rozkładamy się. Zobaczymy. Podbieraczek w razie W. Co do sprzętu, który dzisiaj ze mną jest, to jest Dropik S G dwa Dropshot Specialist od Savage'a, dwa metry dwadzieścia trzy centymetry od dwóch do dwunastu gram. Kołowrotek Abu Garcia Revo S T X dwadzieścia, plecionka Power Pro dziesięć, zero dziesięć milimetrów. No i karabusik Extreme do czterech gram, sto dziewięćdziesiąt pięć centymetrów. Shimano Vanford kołowrotek. Nie ma co przedłużać, łowimy karabusika. Zobaczymy. Ale jest pięknie. Jestem tak szczęśliwy, że nawet sobie nie wyobrażacie. Jeszcze jak rybki tylko dopiszą, to już będzie super. Zmienimy sobie przynętę. O, na główce wolframowej. Dobra. Dobra, niech opadnie i zobaczymy. Ja muszę sobie już w tym Vanfordzie wymienić plecionkę, bo zobaczcie, nie dość, że się kończy, to, to już jest dosyć zużyta, trzeci sezon. Ale te momoi to jest normalnie cud, ta plecionka. Dobra, wydaje się to tam dwieście złotych, niecałe, ale no trzy sezony nam już służy i to intensywnego wędkowania, więc jak najbardziej mogę polecić. Kręcą się tu. Tylko z przynętą się teraz strzelić i będzie w porządku.
O, jest. Siedzi. Uderzył. Już przywalił. O, ładny okoń. Ładny okonek już siadł. Nie no, pierwsza ryba i od razu taka ładna. Zobaczcie, jaki grubasek. Ale piękny okoń. Przepiękna rybka, wracaj. Ale ładna ryba. No już mi się podoba. Nie no. Już jest fajnie. Ale jest tutaj drobnicy. Nie widzicie tego, ale no naprawdę masa. Masa tej ryby jest. O, siedzi. Jest. A, ten mały. Ten mały. Ten malutki uszek. Hop. Zobaczcie, dzisiaj miało być dwadzieścia pięć stopni i piękne słońce. Zobaczcie, co jest. Zachmurzone i siedemnaście stopni. No, ale to jeszcze się pewnie rozpogodzi, bo już widzę, że się coś przebija. O, siedzi, ale mały. Taki okonek. Ale skubią. O, skubią. O, siedzi, ale małe. Kurde. Same maluchy. Taki, ale grubaski fajne. O, ale było branie, to było piękne uderzenie. Siedzi, ale mały. Tamto to było piękne uderzenie. Ojejku, jaki glucior. Zobaczcie. Calutką. Ale już fajne grubaski. Zobaczcie. Fajne już rybki. Grube. Zaczyna się sezon. Siedzi. Ale mały. Hop. Dobra, załóżmy sobie sumika od Fishupa. Coś takiego. O się, ale kurde, taki mały glut zażarł to, ale fajnie pobrał. Taki konek. Hop. A może woblerka jakiegoś? Jeszcze przed tą obrotóweczką. Takiego woblerka. W Gdańsku mi się sprawdziły. Zobaczmy, czy tu mi się sprawdzą. Miałem przed chwilą okonka fajnego, ale się oczywiście nie nagrywało, bo nie włączyłem nagrywania. O, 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 mamy ładnego okonia. Mamy ładnego okonia. A, jest. Ładny. A, piękny okoń. Chodź tu, ziomek. Ale pięknie przywalił. Mamy pięknego okonia.
No się jeszcze zaczepił. Nie jest jakiś największy, ale ładny. Zobaczcie. Jaki okonek. Piękna rybka. Piękna. Piękny okoń. Piękny. A, dobra, wracaj do wody. Piękna rybka. Poszedł. Kręcą się też te większe, tylko trzeba trochę pokombinować. Może jakąś obrotóweczkę. Mam tu taką, co jeszcze na nią w zasadzie nic nie złowiłem. Zobaczmy. Próbujmy dalej. Na obrotóweczkę teraz oddam. Zobaczmy. Ale biją. O, jest. O, ładniejszy. Jest. O, przywalił ładniejszy. O. Jest. Ładniejszy okoń. O, zobaczcie. Jaki okoń. Zobaczcie tego. Trochę krew mu poszła od blaszki, ale spokojnie, nic mu nie będzie. Głęboko mu się nie wbiło jakoś. Ziomek. Ach. Ja już jestem zadowolony. Może jakiś rekord dzisiaj, co? Tylko czy w ilości, czy w wielkości? O, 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 o! O, ojejku! Co to siadło? Co to mamy? Ale będzie okoń. Chodź tu, zielsko mi wchodzi. A. <gasps> O ja pierdzielę. Ale okonisko. O kurde. Ale bydle. Po czterdzieści będzie. Ale bydle. Ja pierdzielę. Mamy go. Ale bydle. Co tu się wydarzyło? Zobaczcie. Zobaczcie to. Zobaczcie tego okonia. Ja pierdzielę. Co za okonisko. No on ma po cztery dychy, wam powiem. Kurde, nie mam miarki. Ma to miarki, ale mam taką miarkę, zmierzymy go. Ale zobaczcie. Przepiękny okoń. Przepiękna ryba. Wracaj do wody. Piękny okoń. O, ale bydle. No i będzie kolejny gruby odcinek. A to początek jeszcze w zasadzie mojego dnia wędkarskiego dzisiaj. O, o, kolejny siedzi. Kolejny piękny okoń. Znowu. A, zobaczcie, co tu się dzieje. Nie no, zobaczcie, co tu się dzieje. Zobaczcie to. I ja pierdzielę, ale bije, ale będzie znowu wielki okoń. <gasps> Jeszcze większy. Jeszcze większy. Nie no. Nie no, ten to już jest czterdziestak.
Ja pierdzielę. Nie no, nie wierzę w to. Ja w to nie wierzę. Ja w to nie wierzę po prostu. Nie mogę. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Zobaczcie to. Zobaczcie to. Ja pierdzielę. Ale okonisko. Ale bydle. Dobra, wypuszczam. O, sorry, nie, nie mogłem. Nie mogłem go, kurwa. Ale wielki okoń. Ja pierdzielę. Ale bydle. Dobra, wiążę zestaw. Muszę sobie to przerobić trochę, bo tu sobie narobiłem i łowimy dalej. Zobaczymy, co jeszcze pokaże dzisiejszy dzień. Do fluorokarbonu to teraz mam taki od Momoi. Ale tak jak wam mówiłem, używam różnych. To, co mi tam wpadnie akurat, to, to używam. Nie mam jakichś swoich ulubionych. Wszystko jest praktycznie jednakowe. Dobra, wiążemy szybko. Dobra, łowimy dalej. Ja i tak już jestem zadowolony. O, jest okonek, ale mały. Chociaż, o kurde, co jest? Co on teraz dopiero zaczął walczyć? Coś jest. Ale okoń znowu będzie. Co jest, kurde? Co to mamy? <gasps> Mamy znowu ładnego okonia. Znowu ładnego okonia mamy. No nie wierzę w to. Piękny okonek. Dobra, wraca do wody. Też niczego sobie rybka. Ładny. Wracaj. A, poszedł. A, biją cały czas, ale powiem wam, że ta blaszka chyba robi w miarę selekcję. Bo te małe nie mogą się za bardzo zapiąć. A są tu cały czas, więc chyba to jest w miarę dobra przynęta. O, o, znowu mamy. O, ale piękny okoń znowu siadł. Znowu piękny okoń. Chodź tu, chodź tu, okonku. Znowu mamy piękną rybkę. Na tancioszkę teraz taką mi przywalił. Na jigrigu. Wracaj.
O, jest. O, przez... Znowu piękny okoń. Znowu. Przy samym tym uderzył. Jest piękny okoń znowu. Chodź tu, ziomek. Ach, piękny. Patrzcie. Znowu piękny. Dobra, wracaj do wody. Ach. Ale ta tanta już jest... Dobra, zmieńmy sobie tantę, bo już jest taka zmęczona, że masakra. Nie mam tu takiej samej. Różu sobie wrócił. Zobaczmy na różową. Dobra, słoneczko wyszło. Da się robić gorąco. Już siedzi. Ale chyba ta przynęta to jednak się nie sprawdzi, bo będę takie gluty małe. Natomiast kółeczkę od Mansa. Ale fajnie jest. Ale czuć już taką jesień, wam powiem. To powietrze, no zupełnie coś innego niż latem. No, na te jaskółki to same drobiazgi. Same drobiazgi. Natomiast kółka to musimy zmienić. To będę dubał takie gluty. No, chociaż nie taki mały teraz przywalił. Nie jest ładniejszy, ale pięknie bije. Chodź. Nie taki mały. Jest troszkę większy. Taki okonek. Czy to trochę inaczej. Taka rybka. Wracaj do wody. Opa. Siedzi. O. Trochę ładniejszy. O, trochę ładniejszy. Ładny. Ładny okoń. Chodź. Przy tym, co dzisiaj złowiłem, to to są małe okonie, ale ładny. Siedzi kolejny, ale mały. O, poszedł. Jest kolejny. Dobra, zmieniam tą przynętę, bo będę same drobiazgi dubał. Dobra, założyłem sobie teraz raczka. Próbujemy po dnie szorować tym. Ale się woda zrobiła. Zobaczcie, jaki spokój. Pięknie.
O, siedzi. O, jest ładny okoń. A, o, ale wyskoczył. Piękny okoń. Jest. Zmiana na raczka dała rezultat. Taki okonek. Piękna rybka. Wracaj do wody. Poszedł. O, takie coś sobie zrobiłem. Jig riga i raczka od Fishupa. Widzicie, jakbym został przy tej jaskółce, to dubałbym te małe okonie. A zmieniłem na raczka i od razu. Kombinujcie, jak się nic nie dzieje, to kombinujcie. Jak łowicie za małe ryby, a wiecie, że są większe, to też kombinujcie. Dobra, łówmy dalej. O, jest, ale przywalił. Ale piękne branie. Ale okoń będzie. Ale bydle. Nagrywa się to, nagrywa. Ale piękny okoń. Ale przywalił. Ale piękna ryba. Ale przywalił. Zobaczcie, co tu się dzieje. Przepiękny okoń. Piękna rybka. Ale przywalił. Dobra, zobaczcie tego bydlaka. Ale knaga znowu. Zobaczcie. A, kurde mać. Ale bydle było. Jest dobrze. Zaraz złowimy kolejnego. Dosłownie po dnie szoruję. Delikatne podbicia tylko przy dnie i zostawiam. Podbijam i zostawiam. Ten jig rig ma coś takiego właśnie, że ta przynęta tak fajnie unosi się do góry. Ciężarek jest na dnie, a przynęta jest tak ku górze. I delikatnie podbijam, zostawiam, podbijam, zostawiam. Jak najbliżej dna, żeby te drobiazgi jak najmniej mi wchodziły. Jest, jest. Mamy kolejnego ładnego okonia. Jest kolejny, piękny. Piękny okoń. Jest. Chodź tu. Mamy kolejnego ładnego. No dzisiaj to jest pozamiatane. Taki okonek kolejny. Piękna rybka. Dobra. Wraca do wody. Wszystko teraz na tego raczka. Od Fishupa. No, siedzi od razu. Tylko wrzuciłem tam. Ojajaj, ładny okoń znowu. Ale ładnie muruje. Ale ładnie muruje. Piękna ryba. Ale ładny okoń. Piękny okoń. Zobaczcie. Przepiękna ryba.
Chodź tu, gadzie. O, jest, mamy. Zobaczcie, jaka knaga kolejna. Słońce mi tu słabo teraz świeci, ale przepiękna ryba. Siedzi kolejny. O, kolejny ładny okoń. Mniejszy, ale ładny. Chodź tu. O, ładny okonek. Piękny. O, zobaczcie. O, piękna rybka. Wracaj. Poszedł. Siedzi, siedzi. Jest. Kolejny. Ale bije. Ale ładny okoń. A, wypiął się. Ale przepiękny okoń był. Ale mi w zielsko wszedł. Ale silne są te ryby, wam powiem. Niesamowicie. Siedzi, siedzi, ale mniejszy. Chociaż nie taki mały. Nie taki mały. Przyjemny taki. Nie taki mały ten okonek. Ale walczy. Chodź tu. Taki przyjemny wam powiem. Bardzo ładne te ryby. Taki. Ale grubasek. Piękna rybka. Dobra, wracaj do wody. Siedzi. O, kolejny. O, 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 ładny siedzi kolejny. Ładny okoń. Ale bije. Ale bije. Ale mi tu w zielsko wciąga. Chodź tu. Koleżko. Kolejny piękny okoń. Chodź. Kolejna piękna rybka. Taki. O, wracaj. Jest. Dobra, ostatni rzut na filmie. Jeszcze sobie złowię z dwie ryby, bo już mi się bateria rozładowuje. Trzy baterie wykorzystałem. Ze trzy godziny nagrań mam. Siedzi kolejny. Jest. Ale przywalił. Nie, no to jest coś pięknego. Ten mniejszy. Najmniejszy będzie chyba. Ale i tak piękna ryba.
Zobaczcie. Jest kolejny. Wszystko jednakowe, powiedziałbym. Piękne ryby. Cyk, poszedł. Siedzi, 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 siedzi. Mamy kolejnego pięknego, ale bije. Piękna ryba. Uuu, to nie będzie taki mały okoń. Ale bije. Kurde, nie mogę. Co tu mamy? Przepiękna ryba. Przepiękna. Ale chodź tu. Chodź tu, piękny okoń. Ale silny. Chodź tu. Co? Ach. Dobra, ostatnie dwa procent baterii. Kończymy na szybko. Ja jeszcze sobie chwilkę połowię, bo ja bym dzisiaj tego odcinka nie skończył. Co chwilę łowię piękne okonie. Dzisiaj był super dzień. Widzicie, że dużo kombinowałem i musicie kombinować, bo jak nie będziecie kombinować, to będziecie łowić albo małe ryby, albo w ogóle. Dzięki wielkie za oglądanie. Jeśli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i zostaw komentarz. Do następnego.